Jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki, gdzie odbyła się pierwsza edycja gali W C A Fight Night. Było tutaj siedem pojedynków, z czego trzy zawodowe, cztery amatorskie, dużo emocji, dużo fajnych walk. Możecie sprawdzić sobie na Pitbull T V relacje z tego wydarzenia. My nie spoilerujemy, pewnie już wiecie, kto wygrał. Miłego oglądania. Bartosz Fabiński na chwilę po gali W C A Fight Night. Jak wrażenia na gorąco?
No, bardzo pozytywne, gala bardzo się podobała, walki bardzo fajne. E, tutaj osoby od nas, od nas e, z klubu raczej wygrywały, tam jeden na jeden remis, więc wszystko, wszystko, wszystko dobrze.
A jak w ogóle praca w kornerze, bo to jest e, miejsce, gdzie nieczęsto możemy cię zobaczyć, raczej cię kojarzymy z walk w klatce, tym razem pomagałeś, jak to?
No, mam nadzieję, że, że byłem pomocny dla tych osób, u których, których tam byłem w narożniku. A to myślę, że lepiej ich spytać niż mnie.
Jest z nami Piotr Strus. Słuchaj, coraz częściej widujemy się, kiedy nie walczysz, o co chodzi?
No tak się akurat składa, że trochę jest e, więcej biznesu, gdzie, e, gdzie trochę nie po drodze do tej, do tej klatki, ale wszystko w swoim czasie, jest, jest plan.
A czy w tych biznesach znalazłeś chwilę, żeby po prostu poobserwować dzisiejsze walki e, i podelektować się jako fan po prostu tym widowiskiem?
Nie no, dzisiaj chłopaki walczyli ode mnie z klubu, gdzie razem tutaj e, wylewamy hektolitry potów, dlatego nie mogło zabraknąć mnie, żeby ich dopingować z, z widowni i mocno za nich trzymać kciuki.
E, czy jakiś typ na walkę wieczoru dzisiaj?
Typ?
Która była najlepsza?
Aha, w sensie w tym. E, no myślę, że Bartłomiej e, Ko, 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 Kopera.
Kopera.
Kopera, tak, bardzo dobra walka. Fajnie skończona, bo trzy rundy, pod koniec skończenie, więc bardzo fajna, e, fajna walka. No i super chłopaki zaprezentowali. Oprócz tego, no oczywiście walka wieczoru, którą e, dał nam Arbi. No i skończenie, drugi Arbi też rewelacyjnie zawalczył. E, w pierwszej walce wieczoru super skończenie, pierwsza runda taka na czutkę, jak to my mówimy w żargonie M M A, ale potem już pokazał swoje umiejętności.
Czekasz na kolejne edycje W C A Fight Night?
Znaczy mam nadzieję, że ten projekt będzie się rozwijał. Wiadomo, jest to mała gala, jak to tutaj jest rodzinna gala e, W C A, dlatego życzę oczywiście Tutaj zarządowi W C A, żeby te gale jak najbardziej się rozwijały, bo brakuje na polskim rynku małych gal, gdzie ci zawodnicy, którzy zaczynają dopiero, gdzie nie mają szan-, gdzie nie mieli jeszcze szansy zawalczyć, to taka gala umożliwia to, żeby się pokazać. Dzisiaj było tutaj w granicach trzystu osób, to już jest publiczność, przed którą jest trochę stresu, żeby wyjść i, i powalczyć, koledzy, rodziny i tak dalej, dlatego fajnie, że coś takiego jest organizowanego.
To fajnie, pierwsze koty za płoty, zobaczymy, jak to się rozwinie i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnej edycji.
Dokładnie.
Anzor, dzisiaj wspierałeś swojego kolegę w walce wieczoru, Arbi Shamaev w pierwszej rundzie odprawił swojego rywala. Jak ci się podobała ta walka?
A witam wszystkich. No wiadomo, że spodobało się jak najbardziej, bo mój kolega wygrał, mój przyjaciel, naprawdę. Spodobało się, naprawdę są fajne walki, byli amatorskie, też są trzy, cztery walki, było zawodowe też trzy walki. Bardzo spodobała się walka Arbiego, ostatnia, to wiadomo. I, i fajna walka była już e, e, w wadze w siedemdziesiąt e, Kopera i ten drugi, nie pamiętam jak nazwisko miał, Adam Gozowski.
Łazowski.
O, też, też fajna walka była. Trzy rundy prawie do końca, do prawie. I jak zostało dziesięć sekund odklepał, ale też fajna walka była, to całkowicie wszystko zrobione było profesjonalne i spodobało się mi.
A jak się czujesz w ogóle na takiej gali jako widz, a nie jako zawodnik? Czy w ogóle jakieś inne podejście? Czujesz czasami głód walki i żałujesz, że nie walczysz?
Nie, nie, no, powiem wam tak, że naprawdę ja nie mam takiego głodu, że nie walczę, że chcę się walczyć. Jedyne co, że jak na przykład walczą moi przyjaciele albo moje znajomi są, ja to bardzo przeżywam i nie lubię przyjeżdżać na walki, naprawdę, bo Arbi mnie ściągnął, a ja naprawdę nie chciał tu przyjechać, bo to, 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 to ciężko, siedzisz cały czas w szatni i czekasz, czekasz do końca do tej walki i nagle wiesz, wychodzi, na przykład jeżeli twój kolega przegrywa, to jest taki stres i to jest masakra.
No ale może Arbi z tobą pojedzie do Krakowa za to, bo niedawno zostało ogłoszone twoje starcie na K S W trzydzieści trzy z Waso Bakoczewiczem. Jak tam przygotowania do tej walki? Jest ostro już?
Nie, dopiero zaczynam, bo ja cały czas mam formę, także nie chcę przed, przed czasem mieć tą formę, także powolutku zaczynamy. Arbi to na pewno pojedzie ze mną, bo on zawsze jest ze mną, bo Arbi mi nie tylko jako przyjaciel, a jako trener, jako mój brat, to wszystko mi on robi. Także my razem na pewno pojedziemy i mam nadzieję, że wygramy.
E, widziałeś, jak e, twój rywal próbował cię jakoś tam prowokować, zresztą odpowiedziałeś mu trochę takim trash talkiem. Żywicie do siebie nienawiść, czy to tylko nakręcanie medialnej otoczki?
Nie, to właśnie zawsze tak zachowuje się, także to wiadomo. Ale jeżeli chodzi, to, ja, to, to, to jak on robi tak, to to jest dobrze dla mnie, to że jakaś szoła będzie z tego, ale to naprawdę, to ja, ja jestem pewny w siebie, że ja wygram tą walkę, że Warsaw to ja myślę, że nie zaskoczy mnie tam.
Dobra, to widzimy się w Krakowie w takim razie. Powodzenia i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po twojej myśli.
Dziękuję, mam nadzieję.